Jakub Izdebski, Interia Film. Jesteśmy na 25. Festiwalu Filmowym BNP Paribas Nowe Horyzonty, a z nami jest Marcin Pieńkowski, dyrektor festiwalu. Dziękuję, że przyjąłeś nasze zaproszenie.
To zawsze bardzo miło. Dzień dobry.
Rozmowa ukaże się w ostatni dzień lub po festiwalu. My nagrywamy to w piątek, więc przed nami jeszcze 2 dni. Ale jako widz, patrząc na trudność z dostaniem się na filmy, kiedy ma się karnet i często nie można się wklikać, i to nie na film, który jest pokazywany po raz pierwszy, albo na przykład jak na Sirat albo na Zmartwychwstanie, które znikają w przeciągu sekundy dosłownie, to chyba ta edycja jest sukcesem.
Tak, na pewno pod kątem frekwencyjnym absolutnie ta edycja jest sukcesem. No i mogę tylko powiedzieć to, że gdyby ktoś mi powiedział w roku 2020 albo 2021, że tak będą wyglądać edycje za 3-4 lata, że ta publiczność wróci do kin i że będzie też nowa fala tej bardzo młodej publiczności, nowe pokolenia, które chcą do nas przyjeżdżać. No wtedy byłem bardzo sceptyczny, bo rzeczywiście to były czasy bardzo niepewne. Teraz mogę powiedzieć, że faktycznie ta publiczność na Nowe Horyzonty wróciła i no, drugi rok z rzędu będziemy mieli rekordową frekwencję. Życzyłbym tylko sobie, żeby nasza codzienność kinowa w naszych kinach, nie wiem, w kinie Nowe Horyzonty też tak to wyglądało, żeby wszyscy po prostu gdzieś tam mieli problemy z zakupem biletu, bo sale byłyby wypełnione. Natomiast tutaj jeszcze na pewno musimy jeszcze trochę popracować jako cała branża, żeby wrócić do tych liczb sprzed pandemii.
Pytanie brzmi, czy jest to możliwe, bo oczywiście są takie wydarzenia filmowe jak Barbenheimer 2 lata temu, ale na przykład w tym roku nie wyleciał mi w tym momencie tytuł tej chińskiej animacji, która rzeczywiście zarobiła ponad 2 miliardy i to był ogromny szok, ale na przykład no, kino amerykańskie dopiero niedawno miało swój pierwszy miliard za sprawą Lilo i Stitcha, które tam o 9 milionów przekroczyły ten miliard, a kino superbohaterskie, Tom Cruise, no jednak nie dają rady, natomiast też filmy zaraz wchodzą online.
Tak.
Zresztą Nowe Horyzonty też są dostępne od jakiegoś czasu online i American towarzyszący, nie towarzyszący, ale ich młodszy brat American Film Festival także.
Tak, no, jeśli chodzi o naszą edycję online, to myślę, że to jest kwestia takiego, znaczy naszej misji, bo oczywiście nasza wersja online'owa pojawiła się niejako przy okazji no po prostu tej edycji pandemicznej w 2020 roku, no bo chcieliśmy, żeby jednak te filmy, które wtedy gdzieś w taką dziurę pandemiczną wpadły, żeby zostały pokazane, żeby festiwal się odbył, a nie mogliśmy go zrobić latem z uwagi na różne restrykcje, które tutaj we Wrocławiu były. Przyłożyliśmy to na jesień, wiemy, co się stało, kino zostało zamknięte, wszyscy siedzieli w domu i oglądali filmy nowohoryzontowe. I to miała być jednorazowa akcja, natomiast okazało się, że podczas tamtej edycji prawie 20% nowych widzów uczestniczyło w festiwalu. To znaczy, że jest jakaś grupa widzów, którzy na festiwal nie mogą przyjechać, nie wiem, z powodów tego, że no to jest też po prostu Nie jest to tanie przyjechać na kilka dni, kupić karnet, wynająć hotel, no wszystko to kosztuje po prostu. A to jest, czyli jakby to jest taka troszeczkę, ja to nazywam jednak taką demokracją, że każdy może gdzieś dotknąć tych nowych horyzontów, chociażby z domu. Niektórzy może nie lubią festiwalowych tłumów. I jakby zobaczyliśmy w następnych edycjach, kiedy ta stacjonarna część wracała z pełną mocą, że cały czas ta edycja online'owa cieszy się dużą popularnością, a przecież tam są pokazywane retrospektywy, filmy z retrospektyw, te filmy bardziej niszowe, mniejsze, tam nie ma tych hitów z oczywistych względów, żeby one po prostu nie trafiły nielegalnie do internetu. I dalej warto to robić. Natomiast wracając do twojego pytania o to, czy to wróci, wszystko zależy od kontentu, mam wrażenie, że jeżeli jest kontent, jeżeli są filmy, które budzą emocje, niekoniecznie blockbustera, ale powiedzmy w tej części kina artystycznego również, jeżeli są takie wydarzenia jak strefa interesów, to czy substancja, to myślę, że byłbym spokojny. Martwię się trochę o polskie kino, bo rzeczywiście polskie filmy ostatnio robią słabsze wyniki, a to zawsze był też bardzo duży procent tego naszego box office'u. Natomiast ja jestem spokojny, myślę, że właśnie to kino superbohaterskie, te blockbusterowe, ono myślę, że ma się nieźle, ma się dobrze. O kino artystyczne też się jakoś nie boję, bo ono też jest oglądane. Natomiast wiadomo, że gdzieś to kino środka to stało się trochę domeną platform streamingowych i powiedzmy, jak teraz powstaje, nie wiem, komedia romantyczna, czy nie wiem, no dla mnie przysłowiowa komedia z Eddie Murphym, no to ona już właściwie do kin nie trafia, tylko trafia na platformy. I też powoli producenci zaczynają to rozumieć, że gdzieś muszą tutaj inaczej formatować to, co oferują swoim widzom.
Mhm. Okej, w programie Nowych Horyzontów jeszcze nie było komedii z Eddie Murphym, ale trzymam kciuki. <laughs> Natomiast komedia romantyczna w tym roku była, bo mieliśmy Skomplikowanych, zresztą nawet pan robił prelekcję, przynajmniej na moim seansie, więc to też jest fajne, że co roku mamy tak szeroki program, że każdy właściwie znajdzie sobie tutaj coś dla siebie i a może do tej kategorii kina nowohoryzontowego później przejdziemy.
Tak. Tak, no mamy 272 filmy. Też mnie ktoś pytał, dlaczego pokazujemy Skomplikowanych. No to też film, który był pokazywany na festiwalu w Cannes, no więc to nie jest jakaś sensacja.
A dlaczego nie?
A dlaczego nie? Tak, oczywiście Nowe Horyzonty są ogromnym festiwalem. Ogromnym festiwalem, który musi pogodzić bardzo wiele różnych publiczności. I tych nowohoryzontowiczów, którzy przyjeżdżają tutaj od Sanoka, dzisiaj właśnie 25. edycja, czy Cieszyna, więc oni oczekują, no, stawiają poprzeczkę bardzo wysoko, ale Dlatego robimy takie, a nie inne retrospektywy takich twórców jak Glauber Rocha czy Anne-Marie Miéville, czasami twórców kompletnie nieznanych nawet dla profesorów filmoznawstwa. Czy mamy takie sekcje jak Front Wizualny, nasz konkurs, sekcja Lost, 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 które właśnie gdzieś eksplorują, czy odkrycia, które eksplorują to kino bardzo nowohoryzontowe. Ja też nie lubię tych etykietek. Myślę, że ta nowohoryzontowość jest bardzo, bardzo szeroka. Swego czasu była, myślę, bardziej kojarzona z kinem kontemplacyjnym, slow cinema. Myślę, że teraz jest rozpięta między właśnie takim kinem, a kinem takim bardziej w stylu właśnie Substancji czy Sirat, czyli takie kino ekstatyczne, wybuchowe, bezkompromisowe. No i myślę, że gdzieś pomiędzy tymi dwoma biegunami ta nowohoryzontowość jest rozpięta. Natomiast oczywiście to jest bardzo duży festiwal. Ponad 100 tysięcy widzów uczestniczy w tym festiwalu. W zeszłym roku prawie 160, ponad 160 tysięcy widzów. W tym roku pewnie będzie jeszcze więcej. I wiadomo, że gdzieś trzeba właśnie jakby ten program zbalansować, żeby on był absolutnie dalej bezkompromisowy, mocny, odważny, radykalny, ale z drugiej strony, żeby przyciągał też szerszą publiczność, żeby ta nowa publiczność też miała takie, czasami mogła wybrać i miała takie delikatne wejście. Niektórzy przyjadą, obejrzą skomplikowanych Życie Chucka, czy jakiś duży kanański tytuł na zasadzie Panahiego, który też nie jest przecież jakimś bardzo wymagającym filmem. I przy okazji może właśnie pójdą na film Anne-Marie Miéville, bo zaciekawi ich to nazwisko. Więc no, to jest zawsze taki balans. Myślę, że to jest bardzo podobnie robią inne festiwale, takie jak, nie wiem, jak właśnie Locarno, które pokazuje duże filmy na swoim pięknym rynku, tam chyba dla 5000 mi się to marzy, żeby kiedyś właśnie ten rynek u nas w całości zagospodarować. Więc tak, więc myślę, że to jest taka duża sztuka, żeby pogodzić te wszystkie gusta i oczekiwania.
Ale to też chyba część festiwalowego doświadczenia, że jedzie się na jakieś tam, ma się te swoje zielone metki, highlighty, a między nimi są przerwy, albo człowiek się na coś nie wklika i wtedy może eksperymentować, szczególnie jeśli ma karnet i czasem rzeczywiście trafi na przykład na film, gdzie obserwujemy przez półtorej godziny taflę jeziora, która swoją drogą wywołała, z tego co pamiętam, bardzo duże emocje 10 albo 11 lat temu, a czasem odkryje perełkę albo jakiegoś reżysera, którego teraz nie kojarzy, a później będzie o nim głośno.
Tak.
Zresztą też ciekawe jest to, że widzimy, że to kino artystyczne, autorskie jednak przychodzi do mainstreamu, no bo jak spojrzymy na przykład na zwycięzców tych wszystkich wielkich nagród, no kino oscarowego 15 lat właściwie nie pokazali tutaj czegoś takiego jak Braveheart, Jak zostać królem, a patrząc na ostatnie Oscary, Anora, The Brutalist byli na AFF-ie, Emilia Perez była na Horyzontach, Dziewczyna z igłą była na Horyzontach i tak dalej, i tak dalej.
Tak, to ciekawe w ogóle, że ja bym też nie przypuszczał pewnie kilkanaście lat temu, że taki film mogą w ogóle o Oscary walczyć, jak Emilia Perez. Czy to jest film hollywoodzki? No wiadomo, gdzieś około hollywoodzki, korzystający może trochę z tych wzorców. Ale rzeczywiście to myślę, że to pojęcie filmu oscarowego też się w ostatnich latach, myślę, bardzo zmieniło.
Mhm.
I można się tylko cieszyć, że nie wiem, właśnie taka substancja gdzieś walczy o Oscary.
No właśnie.
Myślę, że to też jest kwestia tego, że gdzieś tam rzeczywiście, nie wiem, może zmiany pokoleniowej wśród osób, które głosują. Myślę, że to jest też ważne, jakieś tam to zostały pozmieniane. Ja się cieszę oczywiście, że Dziewczyna z igłą była nominowana do Oscara. Nasz zeszłoroczny film Zamknięcia, no film bardzo wymagający jednak, więc natomiast no myślę, że to wszystko się zmienia, wszystko jest bardzo dynamiczne.
Mhm.
My od samego początku, pierwsza edycja też w ogóle, jeżeli ktoś pamięta pierwszą edycję festiwalu w Sanoku, tam była sekcja Amerykańscy Niezależni i tam Tarantino był pokazywany, więc myślę, że gdzieś ten romans, obserwujemy teraz ten romans kina artystycznego z popkulturą, on jest coraz, to jest wszystko coraz bliżej. I w tym roku również przecież takie filmy jak Together czy hit absolutny festiwalu Niebezpieczne Zwierzęta. Ludzie lubią takie filmy, lubią się też tym kinem bawić. Z jednej strony pójdą sobie przypomnieć sobie Kiarostamiego, z drugiej pójdą obejrzeć właśnie Sirat czy nowego Alberta Serrę, jakiś film konkursowy, ale też pójdą sobie wieczorem na właśnie takie Niebezpieczne Zwierzęta, które są filmem takim szalonym, też otwierającym zupełnie inne szufladki, jeśli chodzi o jakby kino. I to wszystko ma swoje miejsce też na Nowych Horyzontach. To też o to chodzi. Tak? Nie chodzi o to, żeby to był znaleźć złoty środek i żeby ten festiwal był kompromisem, ale tak jak już właśnie mówiłem, żeby te oczekiwania bardzo wielu różnych grup spełnić, bo widz oczekuje też różnorodności. Absolutnie. To nie oczekuje jakby jakiejś jednostajności, jednowymiarowości, oczekuje różnorodności i zaskoczenia. I my co roku zmierzymy się z wielkim wyzwaniem, jak tym oczekiwaniom sprostać.
Mhm. No tak, no i przy okazji międzyświatowych światowych mistrzów Kity Festiwali mamy też polskie premiery i polskie filmy. I też przez lata są twórcy, którzy przyjeżdżają właściwie z każdym swoim filmem, premierują go właśnie tutaj na Horyzontach. No i takim jest na pewno Łukasz Grzegorzek, bo tutaj na Horyzontach debiutowała jego córka trenera, Moje wspaniałe życie, chyba tak 4 lata temu, a w tym roku Trzy miłości, które wywołały no, spore dyskusje.
Absolutnie i tak ma być. <laughs> Tak ma być. Ja wiedzieliśmy doskonale, że ten film wywoła dyskusje różne.
Mamy dwa polskie filmy, a właściwie takie 2,5 polskie filmy w konkursie. A i tak myślę, że jest mniej tych polskich filmów w tym roku, co myślę, że jest związane również z timingiem. Nie wszystkie filmy się wyrobiły z produkcją. Niektóre będą prezentowane, jak Kafka Agnieszki Holland na premierę światowe będzie miało na jesiennych festiwalach. Ja wiem jeszcze o kilku innych, z czego się bardzo cieszę, bo no wszystkim nam zależy na tym, żeby polskie kino rosło w siłę. No my też mamy bardzo ważne wydarzenie branżowe, które się nazywa Polskie Dni, Polish Days. Od 14 lat polskie filmy są pokazywane w różnych fazach, czy filmy gotowe, czy filmy już gdzieś powiedzmy w fazie montażu, czy filmy nawet na bazie pomysłu są pokazywane, pitchowane, prezentowane zagranicznej branży filmowej. Byli tu selekcjonerzy Wenecji, Berlina, Toronto, Sundance, agenci sprzedaży, którzy oglądali te filmy i no też jesteśmy takim łącznikiem trochę, tego nie widać w programie, ale jesteśmy takim łącznikiem polskiego kina z branżą zagraniczną i stoimy, myślę, za paroma też zagranicznymi sukcesami polskiego kina. To jest dla nas bardzo ważne, a ja też bardzo lubię obserwować film twórców w tej sekcji filmów krótkometrażowych, shortlista, bo oni bardzo często później przyjeżdżają do nas z pełnometrażowymi filmami, zataczają takie koło, biorą udział w naszych programach edukacyjnych, a później przyjeżdżają z gotowym filmem. Ja bym sobie życzył, żeby tych polskich filmów było na festiwalu jeszcze więcej, zwłaszcza takich właśnie filmów, poszukujących. Ja wiem, zdaję sobie sprawę, że to dla wielu polskich filmów nie jest łatwe pole, bo wymagania wobec polskiego kina są takie same jak wobec kina zagranicznego i dobrze, ale oni się nie boją pokazywać tej bardzo wymagającej jednak publiczności swoich filmów i my też czasami nagradzamy odwagę. Odwagę i jakieś ryzyko, że ktoś po prostu odważa się odejść od tych sztampowych narracji, których w polskim kinie jest bardzo dużo i nawet jeśli ten film nie jest doskonały, to jednak podejmuje ryzyko, poszukuje, robi coś świeżego i no to jest festiwal, który takie kino po prostu w jakiś sposób nagradza tym, że ten highlight jest na te filmy kierowany.
Ciekawi mnie praca nad festiwalem, bo cofnijmy się w czasie o rok. Skończyły się 24 Horyzonty i to nie jest tak, że pan wtedy już schodzi do swojej piwnicy, tam jest tablica korkowa, te portrety twórców i zaczyna pan przypinać nitki, czy najpierw jest trochę jednak odpoczynku?
Absolutnie jest odpoczynek, bo to jest gigantyczna impreza, to jest żywioł, wielka machina i my wszyscy jesteśmy po prostu najzwyczajniej w świecie wykończeni po każdej edycji, więc sierpień jest takim miesiącem odpoczynku, ale właściwie od początku, od przełomu, właściwie od Wenecji zaczynamy, no nadrabiamy filmy, które już są pokazywane na festiwalu w Locarno, a tam jest w tym roku wiele, wiele perełek, łącznie z nowymi filmami, chociażby Radu Jude, Dracula, prawie 3-godzinny film, jestem bardzo ciekawy, nasz gość tegoroczny, a później Wenecja, więc my też rzeczywiście zaczynamy po prostu oglądać i na pewno Pierwsza rzecz, którą robimy, to jest jakaś taka ewaluacja tego, co na festiwalu się wydarzyło, bo my zawsze staramy się wyciągać wnioski, czytamy bardzo uważnie ankiety naszych widzów. Myślę, że nasi widzowie wiedzą i czują, że ich słuchamy. Nie wiem, pojawienie się rok temu chociażby trigger warnings, czyli takich tych ostrzeżeń, to było też bardzo, w bardzo wielu ankietach pojawiało się, że takie rzeczy są potrzebne i publiczność ich potrzebuje. Więc też no, przede wszystkim robimy sobie taką ewaluację, wyciągamy wnioski, żeby festiwal po prostu za rok był jeszcze lepszy. A po drugie, no, pierwsze co robimy, to planujemy retrospektywy, przeglądy. Tych pomysłów zawsze mamy bardzo dużo, ale staramy się właśnie, żeby to była taka... Zarzucamy się pomysłami, no i staramy się, żeby to było jak najciekawsze, a później to już po prostu idzie taki strumień. Oczywiście początek jest taki spokojniejszy i myślę, że tak w styczniu wszystko nabiera tempa, no bo wtedy jest Sundance, później Berlin, Rotterdam, te duże festiwale, z których mamy bardzo wiele filmów i ten wreszcie program festiwalu nabiera kształtu i właściwie zanim się nie obejrzymy, będzie 26. edycja.
Tak, i czasem trzeba działać bardzo, bardzo szybko, bo przed festiwalem w Cannes tegorocznym Jafar Panahi pojawiał się na listach ewentualnych faworytów, ale to jest też trochę takie wróżenie z fusów, bo nikt tych filmów tak naprawdę nie widział, ewentualnie są jakieś nieoficjalne informacje. Natomiast chyba to pierwsza edycja, gdy zwycięzca tegorocznej Złotej Palmy jest na Nowych Horyzontach.
Zdarzało się już w latach. Ja pamiętam chyba ostatnim reżyserem, który przyjechał do nas po zdobyciu Złotej Palmy, to był Abdellatif Kechiche po życiu Adeli. Ale faktycznie to zawsze wspaniałe, że ci twórcy do nas przyjeżdżają. No w tym roku rzeczywiście świetny, świetny zestaw nazwisk, bo przecież obok Jafara Panahiego również Kleber Mendonça Filho, reżyser naszego filmu Otwarcia Kapitalnego Tajnego Agenta, nagroda za reżyserię na festiwalu w Cannes, czy Athina Rachel Tsangari, czy Paweł Pawlikowski, Radu Jude, Gabriel Mascaro, autor Błękitnego Szlaku, to Srebrny Niedźwiedź Festiwalu w Berlinie w tym roku, czy Ella Jevverby, aktorka ze Snów o Miłości, to też taki duży przebój i Złoty Niedźwiedź tegorocznego festiwalu. No, my naprawdę, dla nas jest to bezcenne, że ci twórcy chcą do nas przyjeżdżać i pokazywać to swojej publiczności swe filmy, a zwłaszcza jak się pojawiają duże nazwiska, ale dla nas jest ważne, czy to jest autor filmu konkursowego, debiutant, czy duże nazwisko. Wiadomo, że te duże nazwisko trochę pobudzają wyobraźnię, Ale najważniejsze, bardzo ważne są te spotkania z publicznością. Myślę, że to jest bezcenne i dla tych twórców, którzy publiczność naszą bardzo cenią, bo to jest publiczność też bardzo wymagająca, a myślę, że każdy twórca lubi publiczność wymagającą, zadającą niełatwe pytania czasem, to nie tylko tam publiczność, która się powiedzmy, o, to jest, zrobił pan, pani wspaniały film, tylko że właśnie gdzieś publiczność, która idzie głębiej w ten film i zadaje czasami bardzo trudne, niewygodne pytania i dlatego tacy twórcy jak Radu Jude chcą do nas wracać, bo wiedzą, że to jest jeden z najlepszych festiwali pod kątem właśnie publiczności również, tak? I no, po pierwsze, kto nie lubi pokazywać swoich, jaki twórca nie lubi pokazywać swoich filmów przy pełnych salach? A to, proszę mi wierzyć, wcale nie jest reguła na wszystkich festiwalach, może na tych dużych tak, ale jeśli się pojedzie na pierwszy lepszy festiwal zagraniczny, to wcale nie jest proste, żeby te sale były pełne na tak czasami wymagającym kinie.
Mhm. Tak, i to chyba też jest... Szukam słowa. Koloryt festiwalu, że obok tak może na jakimkolwiek seansie może usiąść mistrz kina, bo oni nie tylko promują swoje filmy, ale też chętnie oglądają. Sam pamiętam, jak Michel Franco chodził z karnetem i spokojnie albo stał w kolejkach, jak nie dobiegł i musiał czekać, albo się nie wklikał, albo też uczestniczył w tym festiwalu.
Tak. Tak. Wielu twórców, którzy tu przyjechali, oglądają filmy, odpuszczają jakieś tam lunche z gośćmi i z organizatorami, bo dla nich jest najważniejsze, żeby po prostu chodzić na filmy, chodzić na retrospektywy, więc to jest rzeczywiście bardzo fajne. Zresztą Jafar Panahi też oglądał swój film tegorocznej Złotej Palmy, oglądał swój film. Powiedział, że, i to w ogóle piękne zdanie, które powiedział, a teraz usiądę, obejrzę ten film z państwem, bo chciałbym obejrzeć swój film raz jeszcze pośród państwa oddechów. A się cała sala tak <laughs> wzięła oddech po prostu głęboki, bo to pięknie poetycko powiedziane, ale no tak oglądanie filmu właśnie z jego autorem obok, to jest naprawdę też cenne doświadczenie.
Tak, no i powoli kończy się ta 25. edycja, a myślimy, możemy być już trochę przy 26. Wspomnieliśmy o Locarno, gdzie będzie Dracula. Poznaliśmy niedawno program Wenecji tegorocznej. Czy tam widzi pan jakieś filmy, które być mogłyby się znaleźć? Oczywiście wiemy, że to jest duży odstęp i niektóre trafią do dystrybucji kinowej, te głośniejsze albo te, które będą miały szanse oscarowe. Natomiast czasem zdarza się tak, że nawet te filmy z Wenecji są pokazywane po raz pierwszy dopiero na Nowych Horyzontach. No w tym roku trzy głośne tytuły z zeszłorocznej, nagrodzeni za rolę Vincenta Lindona Moi synowie, Kwiecień i Vermiglio.
Tak, to już dużo zależy pewnie od decyzji dystrybutorów i tego, o czym mówisz, Bo wiadomo, że myślę, że takie filmy jak, nie wiem, film Jarmusza czy Mony Fastvold, te filmy wejdą w międzyczasie na ekrany kin, bo myślę, że będą.
Premiera była dopiero. Mhm.
Natomiast oczywiście no, zobaczymy, jak będzie z innymi, z takimi mniejszymi filmami. No, Kwiecień Dei Kulumbegashvili to ważny tytuł, który rzeczywiście był przez nas dystrybuowany. No ja czekam bardzo na nowe filmy. Bardzo ciekawie zapowiada się nowy film François Ozona, Obcy, na podstawie Camus. To bardzo, bardzo ciekawy projekt. Ozon ostatnimi laty troszeczkę, mam wrażenie, tak z komercją flirtował, a to myślę, że taki jego powrót do, może być jego powrót do naprawdę formy. No oczywiście czekamy na Sorrentino. Kaouther Ben Hania, niezwykle ważny film, poruszający film o tym, co dzieje się w strefie Gazy. Myślę, że to może być film na miarę Aidy, Jasmili Zbanić. No i oczywiście zawsze czekamy na te, no właśnie jak Vermiglio, to był taki film, który no zdobył Grand Prix, film włoskiej reżyserki. Zawsze gdzieś tam, jak jest festiwal w Wenecji, to gdzieś tam na te włoskie filmy patrzy się jednak, jeżeli to nie jest Luca Guadagnino czy Paolo Sorrentino, patrzy się z dużym dystansem, tak jak w Berlinie na niemieckie filmy, a w Cannes na francuskie, ale tu akurat było tak, że film rzeczywiście zdobył dużą popularność. Ale zobaczymy, bo to trudno oczywiście powiedzieć, wiele filmów pewnie tych dużych wejdzie, ale Wenecja jest rzeczywiście też miejscem, gdzie no, łowimy, no tak jak złowiliśmy 2 lata temu Skarby Luny Carmon, która w zeszłym roku wygrała Nagrodę Publiczności, więc też u nas będą poszukiwania tych mniejszych tytułów, które no, mogą zasilić program festiwalu. No ale to dopiero za miesiąc, <laughs> najpierw wakacje.
Mhm. No to tak, wakacje, Wenecja, później zaraz będzie AFF, sezon Oscarowy, Berlin, Cannes i Nowe Horyzonty kolejne.
Przeleci szybko.
Tak jest. Bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym gościem był Marcin Pieńkowski, ja nazywam się Jakub Izdebski. No i zapraszam zapraszam na Nowe Horyzonty online i czekamy na kolejną edycję.
Dziękuję.